Gala T F L dwadzieścia sześć trwa w najlepsze, a ze mną człowiek, który lubi i umie nokautować. Grzegorz Steć, cześć.
Cześć, bardzo mi miło.
No, po walce nie jesteś zupełnie rozbity, znokautowałeś rywala, przyznaję bez bicia, że ja wtedy robiłem wywiad z wygranym poprzedniej walki, więc jej nie widziałem, ale gdybyś mógł streścić, jak ta walka wyglądała.
Mm, to z początek był bardzo spokojny, bo taki był plan. Chciałem trochę powalczyć dłużej niż ostatnio, bo ostatnio osiem sekund y, moja waleczka trwa, więc nawet nie poczułem tego, że się bije. Tu chciałem właśnie wybadać przeciwnika, troszkę coś tam pomarkować, tak spokojnie zacząć. No i tak naprawdę widziałem, że on chyba mi analizował jakąś walkę, bo dar, y, pilnował tej głowy, cały czas właśnie myślał, że tego haja będę sypał. Zresztą taki był też mój plan, żeby go uderzyć, ale nie było jakby okazji nawet go spróbować wrzucić. Więc zacząłem kopać łydkę. Weszło raz, dwa, trzy. Widziałem, że już poczuł, musiał poczuć tą łydkę. Ale i tak do głowy było za daleko na nogę, więc zamieniłem nogę na rękę i poszedłem prawym overhandem, czyli zamarkowałem łydkę i poszedłem prawym overhandem, nawet nie patrząc jakby jak leci. Trafiłem w łeb, podniosłem wzrok, patrzę, że przeciwnik jest odcięty, jeszcze nie był taki dziwny knockout, ale widziałem, że usiadł na tyłek, widziałem, że go nie było już, no ale sędzia nie krzyknął stop, więc wrzuciłem jeszcze chyba ze trzy ciosy, takie już na, na sztukę i żeby sędzia po prostu wpadł i wpadł i koniec.
Jeden cios i...
Ale nie mam pojęcia, ile to trwało, powiem szczerze, to mogło być minuta, nie wiem, trzydzieści, ciężko mi powiedzieć. Nie zmęczyłem się, no.
Podob... Podobno nie ma lepszego uczucia dla zawodnika niż takie czyste trafienie rywala i właśnie znokautowanie go.
Tak, bardzo lubię to uczucie. Właśnie ja należę do takich zawodników, że staram się nie wchodzić w awantury, bo to wtedy właśnie jest duży chaos i te ciosy nawet tak spadają, to one tak nie robią takiej, takiego damage'u. Ja wolę troszeczkę taką mam taktykę, że usypiam, usypiam czujność, punktuję jakiś wybrany cel i, i po pewnym momencie zmieniam na inny punkt i, i po prostu liczę na jakieś czyste trafienie. Lubię taki a la snajper, <laughs> coś w tym stylu.
Okej.
Lubię taką pracę.
Gdybyś przybliżył swoją fajterską sylwetkę, ty się wywodzisz ze stójki, jak, jak to wygląda?
E, tak, zaczynałem tak naprawdę moją karierę z, w Muay Thai. Już chyba z piętnaście lat minie, jak zacząłem trenować. W tych amatorskich startach narobiłem tam, nie wiem, trzydzieści, nie liczyłem tego, ale ze trzydzieści parę do czterdziestu walk amatorskich w Taju. No i później jak było, zacząłem swoją przygodę zawodową w stójce, to nie, zaczęliśmy się bić w K jeden z tego względu, że walk w Muay Thai jest bardzo mało, praktycznie w Europie prawie nie ma. Więc zacząłem w, w K jeden się bić. W tym K jeden zrobiłem pięć walk zawodowych, wszystkie wygrałem. E, Tam były dużo problemów ze zdrowiem, że tak powiem, nie będę teraz w ten temat wchodził, bo to jest taki temat, no, każdy sportowiec chyba wie, o co chodzi, to nie jest przyjemne e, jakby doznanie. Pięć operacji miałem na sobie, wszystkie takie grube pod narkozą.
Ale jestem, wróciłem, bo to jest jednak taki nałóg, że ciężko o tym, z tego zrezygnować. Tam były podpowiedzi, żeby może przerzucić się na strzelanie z łuku, jakieś pływanie, <laughs> różnego.
Ale to nie jest to, to nie jest to.
Nie, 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 to wszystko było fajne, może na, na samym początku, ale wróciłem. Ale jak już wróciłem, to zmieniłem dyscyplinę, jak widzicie zresztą na M M A. Dlaczego? No z tego względu, że w tej stójce to trochę było już tak nudno, a tu po prostu nowe bodźce, nowe rzeczy, co poczułem się po prostu jakbym na nowo odkrywał świat. Coś pięknego. No zakochałem się i w jiu-jitsu, i, i w zapasach, i poznałem wielu bardzo fajnych, wartościowych ludzi na swojej drodze, właśnie zaczynając w W C A, e, wielu fajnych fighterów, a przede wszystkim fajnych ludzi. Tak jakby oni mnie pociągnęli, oni mnie zachęcili do tego, żeby spróbować swoich sił. Po prostu powiedzieli, że naprawdę mam fajną stójkę, że to się fajnie przełoży pod M M A. E, posłuchałem się starszych, czy starszych, w sumie młodszych kolegów, ale starszych stażem, bo e, no nie będę już tutaj mówił kto, ale naprawdę mocni zawodnicy, czołówka, czołówka w Polsce. No jestem tutaj, tworzymy, tworzę jakby swoją przygodę. Po prostu nie mam żadnej presji, to jest fajne, bo dużo zawodników ma, jest poblokowanych z tego względu, że ma jakąś presję, że musi. Ja nic nie muszę tak naprawdę, po prostu mam rodzinę, mam dzieci, jak, jak coś się, nie wiem, nie tak, no to zawsze wrócę tam do rodziny i wszyscy będą, no ja nie muszę nikomu, nikomu nic udowadniać, to robię dla siebie, więc wchodzę bez żadnej presji i po prostu mam jedno życie i chciałem w tym życiu sprawdzić, gdzie jestem w stanie dojść, tak? Myślę, że na, na polskim tutaj rynku jestem w stanie dojść wysoko. O zagranicznym, czyli U F C nawet nie marzę, nie myślę, bo to już jakby zaraz, no mam czterdzieści lat, już nie ma, nie ma co, ale tu bym chciał powojować jak długo się da, jak najdalej dojść. Zdrowie jest takim kluczowym u mnie punktem, bo no mówię, nie będę tutaj mówił co było, ale to wszystko jakby może wrócić, muszę pilnować, muszę się badać regularnie i tyle, no. Zobaczymy. Na razie mówię, cieszę się, bo to jest naprawdę dla mnie wielka przygoda i każdy moment mnie cieszy, nawet wszyscy narzekają na zbijanie wagi, na redukcję, nie, mnie to wszystko jara po prostu. Dla mnie to jest taka, no cieszę się, że mogę to robić, bo wiem, że to może jest ten ostatni raz, kiedy to robię, bo już tak było, że już musiałem kończyć karierę ze zdrowiem, więc mnie teraz wszystko cieszy, tak jak kiedyś się to wszystko wkurwiało, że to zbijanie wagi, to wszystko, a teraz to wszystko mam jara, bo to jest taka pewien etap w historii, który inaczej, po prostu ja raz robię tak, jakby jutro miało nie być, tak? Każda walka jest moją, prze, ewentualną moją ostatnią, więc do, do każdej tak walki podchodzę, to może być moja ostatnia walka i każdy etap przygotowania po prostu mnie jara jak dzieciaka, nie?
Co dalej powiedz, czy jest jakieś nazwisko, z którym chciałbyś się zmierzyć?
Słuchaj, czy jest nazwisko? Powiem ci tak, e, czy jest w ogóle propozycja, miałem, miałem taką umowę cichą, że jak tą walkę wygram w pierwszej rundzie, no tak się stało, to będę się bił e, na Fenie. Nie będę mówił jeszcze z kim, ale ja już wiem z kim.
Więc zobaczymy, czy, czy do kolega, to, to czy kolega, no, czy ta osoba dotrzyma słowa, czy to rzeczywiście były słowa rzucone na wiatr. No na Fenie fajnie byłoby się pokazać, zrobić tam z jakąś dwie walki, pójść może gdzieś dalej. No mówię, zobaczymy, jak to się potoczy. Propozycji jest kilka, e, ofert raczej. Ta walka miała e, jakby ro, rozwikłać te, bo to mówię, ta, od tej walki dużo zależało. No, czy, ja, czy rzeczywiście to był fart, że, że tam ten knockout wszedł, czy nie. E, zobaczymy, co powiedzą, e, że tak powiem, ludzie, którzy właśnie mi składali te propozycje, czy będą konsekwentnie mówili tak, jak mówią, że dostałem tą, tą ofertę. No. Czy, czy jest ktoś konkretny, z którym chciał się bić? Powiem ci, że nie. No. Ja lubię się bić z ludźmi, których nie lubię. Albo są dla mnie neutralni, e, więc na pewno nie chciałbym się bić z ludźmi, z którymi trenowałem. Mówię tu o zawodnikach w W C A, bo tam trenowałem. Bardzo lubię tych kole- ludzi, kolegów, to są moi koledzy. Tam też jest, mam kilku w swoich kategoriach. Nie chciałbym się z nimi bić, bo mówię, tych walk mam niewiele w, prawdopodobnie w moim życiu i nie chciałbym się bić z ludźmi, których lubię. Jakbym był młodszy, to pewnie bym rywalizował o tak zwanego samca alfa na, na terenie Warszawy, ale teraz mam to gdzieś. Chciałem po prostu się bić z ludźmi, których nie znam, najlepiej z innych miast, albo właśnie tak jak teraz jakiś, e, e, też jakiś tam z jakiegoś chyba z Ukrainy kolega, już nawet nie wiem. Po prostu nie znam gościa, takiego, tak łatwiej mi się nastawić na, na kogoś. A na przykład jeżeli chodzi o zawodników, których nie lubię, to takich nie ma, e, o, poza tymi freakowymi, których chyba wszyscy nie lubią, bo są taką mają chyba, taki mają styl bycia, że wkurwiają wszystkich, no ale tak by nie moje progi, no, żeby tam do nich startować, to nie ta federacja.
Jesteś też trenerem w Akademii Gorilla, dobrze kojarzę, pewnie podopieczni są dumni.
Zobaczymy, no mam nadzieję tak, mam nadzieję, że się będą bać teraz. <laughs>
No to musi działać. Trener nokautuje kolejny raz.
Nie, no żartuję. Bardzo lubię swoją grupę, zresztą nawet ciężko nazwać, żeby to byli jacyś tam klienci, to są po prostu moi, moi po prostu dobrzy koledzy, niektórzy tam przyjaciele. Ja z nimi jeżdżę na zawody, kilku też chłopaków przyjechało tutaj do mnie, na, dużo osób kibicuje mi z telewizji. Bardzo fajna, fajna atmosfera jest w klubie wśród zawodników. Oni teraz za tydzień mają Mistrzostwa Polski, M M A Polska startuje w Warszawie, też już jedziemy tam grubą ekipą. Bodajże tam piętnaście czy nawet dwadzieścia osób z, no, z klubu, z Akademii Gorilla jedzie, też tam będę. No, no po prostu dla mnie, mówię, tak jak powiedziałem, to jest dla mnie po prostu przygoda, jakiś nowy etap w życiu i cieszę się każdym dniem na, na macie, na zawodach, na swoich czy na za, zawodach kolegów, nie? Cieszy mnie to po prostu bardzo.
Bardzo fajnie, gratulacje. Życzę ci, żebyś walczył jak najdłużej, szedł coraz wyżej, bo o to chodzi.
Dokładnie.
Gratulacje.
Dziękuję bardzo, dziękuję.
Dzięki serdeczne. Dzięki.